Jadę. Dzień doberek, dzień doberek. Nagrywam się dla Was na nowym sprzęcie. Na nowym sprzęcie, który będzie tylko uzupełnieniem mojej kamery, bo jej nie zastąpi, ale może mi pomoże w lepszym nagrywaniu. I jeszcze coś nowego. To za chwilę. No, ale pogoda, rewelacja, nie? Kolejną rzeczą jest jakość dźwięku, <clears throat> która, mam nadzieję, się polepszy. Mikrofon, który używałem i tak musiałem w programie do obróbki filmów później używać opcji ulepszy dźwięk i jakieś tam szumy, różne dziwne rzeczy poprawiał. Było już nieźle, ale to nie to. To nie to. Jestem na pasiece. Kamerka sportowa będzie do nagrywania jakichś ujęć z boku. No i możliwe, że jakichś zbliżeń do przetestowania, jak to będzie działać. Pszczoły siedzą, coś tam pojedyncze sztuki wylatują, no bo ileż można w chałupie siedzieć. Mokro, powiem Wam, jest przeokrutnie brzydko. Mam trochę pracy tu na ogrodnictwie, bo obsadzam skarpę. Chcę obsadzić, na razie posadziłem tylko lipę. Dwa drzewa tu już czekają do posadzenia, już nie mówię ile roślin zakupionych na szkółce. Też sobie czeka. Buty już mam przemoczone. Test króciutki, no bo nie ma warunków i nie ma co tu pszczołom też zawracać gitarę. Mam tu jedną pracę przy jednym ulu i przy tych odkładowych, ale powiem Wam, że jest za zimno. Jest za zimno. Mam pewne obawy co do tamtego ula, czy tam pszczoły przetrwają. Miałem łączyć rodziny, no nie ma kiedy, bo jak jest po 8-9 stopni i pada, no to nie ma co im tam grzebać. Zobaczymy, jak to będzie. Może się coś poprawi i jeszcze będzie trochę czasu, żeby im to zrobić. Dobra, jeszcze zrobię jakieś tam zbliżenia przy ulach. I to na tyle. Koniec testów. Mam nadzieję, że jakość nagrań się urozmaici, poprawi, a najważniejszy dźwięk, bo z dźwiękiem do dół jest do dół. No, to tyle. Na razie, heja.